Dzień dobry, witajcie w najnowszym odcinku, w nowym sezonie i pierwszy raz na moim kanale łowienie podlodowe. Co prawda będzie to mój pierwszy raz, znaczy się małe kłamstwo, bo pierwszy raz był wczoraj, zrobiłem sobie delikatny rekonesans. Znajdujemy się na starej cegielni, ale pamiętajcie, że przede wszystkim liczy się bezpieczeństwo i my dzisiaj, zanim zaczęliśmy łowić, zrobiliśmy sobie dziury, dwanaście centymetrów lodu, twardy, zbity czarny lód. Do tego przygotowaliśmy sobie linę, którą przywiązaliśmy do drzewa i ta lina cały czas asekuracyjnie między nami będzie sobie tutaj leżała. Pokażę wam sprzęt i zaczynamy łowić, bo to dzisiaj jest najważniejsze.
A propos poprzedniego dnia, to wypracowałem parę brań, złowiłem parę jazgarzy, parę okoni. Byłem na lodzie ogólnie półtora godzinki i na koniec wpadł taki przepiękny wręcz okoń, ale jak to ja nie mogłem skończyć dnia bez przypału. Tak, to co widzicie, to jest ochotka, którą calutką wywaliłem do śniegu i w tym momencie zakończyłem łowienie.
Nie mam pytań.
I ogólnie jeśli chodzi o łowienie podlodowe, to część z was może nawet nie wiedzieć, ale ryby praktycznie normalnie żerują. Szczególnie płocie, leszcze, krąpie, okonie i szczupaki. Nawet kiedyś widziałem, jak łowili spod lodu karpie. I normalnie też z tego, co się orientuję, jesiotry też normalnie łowią spod lodu. Można każdą rybę tak naprawdę złowić, tylko że trzeba łowić bardzo delikatnie. Chociaż niektórzy okonie łowią na blaszki dosyć duże, a na takie ryby, że tak powiem, białoryb tak zwany, no to trzeba delikatna jakaś ochotka, jakieś mormyszki. Kiedyś nawet widziałem, że ktoś liny łowił, także wszystko może się dzisiaj wydarzyć. Mamy taki oto przyrząd, który kupiłem specjalnie na ten sezon. No i co, zapieramy się. No i dziura gotowa.
Ja używam takiej skrzyneczki i w tej skrzyneczce mam absolutnie wszystko, co mi jest potrzebne na ryby. Nawet mam troszkę zanęty, jakąś miarkę, drugie rękawiczki, a przede wszystkim mam taką wędziorę. Proszę zobaczyć, taką dzisiaj będziemy używać. Zwykły kołowroteczek od spinningu delikatnego wyciągnąłem, żyłka zero dziesięć, kiwok zamontowany i taka malutka mormyszka, taka bardziej kolorowa. Zakładam ochotkę i próbujemy coś złowić, bo przecież po to tutaj dzisiaj przyjechaliśmy.
Jeśli chodzi o przyrząd do odgarniania śniegu, to wygląda on tak. Wygląda normalnie, praktycznie jak z kuchni. A dzisiaj będziemy łowili na mormyszki oraz na ochotkę. Wczoraj wpadła mi do śniegu i było bardzo dużo wilgoci, więc włożyłem trochę papieru, żeby ją odratować, żeby się nie utopiła. Takie łowienie nie jest dla każdego, ponieważ nie każdy lubi marznąć na zewnątrz. Większość ludzi woli sobie pójść na ryby w momencie, kiedy jest cieplutko, fajnie i przyjemnie. I właśnie z tej okazji mam dla Was coś specjalnego, ponieważ sponsorem dzisiejszego odcinka jest gra Hero Wars.
Więc jeżeli wolisz siedzieć póki co w ciepłym domku, to mam dla ciebie grę na umilenie czasu. Brakuje ci dziwacznych sytuacji z nadwody? Spokojnie, podobne możesz zaznać nigdzie nie wychodząc, gdyż Hero Wars to internetowa gra R P G akcji fantasy z wieloma trybami P V P. Od samego początku gry możesz grać w trybie kampanii, który składa się z ponad stu trzydziestu misji. Zbierz wszystkie skrzynie Dominium, czyli tak zwanego świata Hero Wars i wygraj setki tysięcy monet już pierwszego dnia. Wykonuj misje, zabijaj bossów, odkrywaj i awansuj nowych bohaterów. W grze dostępnych jest obecnie ponad pięćdziesiąt zupełnie różnych bohaterów posiadających unikalne umiejętności. Znajdź ich najlepsze kombinacje, połącz ich w drużynę i pokonaj przerażających bossów. Co tydzień w grze odbywają się różne wydarzenia, które otwierają nowe możliwości i funkcje w grze. Gra w nią ponad sto milionów graczy z całego świata, więc jest z kim konkurować. Kliknij link w opisie lub zeskanuj kod Q R i zacznij grać w Hero Wars. Dzięki temu otrzymasz bonus na start pięciu najlepszych bohaterów, w tym jeden z nich jest tajny, sześćset szmaragdów i trzydzieści tysięcy sztuk złota.
Jest ze mną Kacper, a Kacper będzie się bawił dzisiaj na bałałajkę. Jak widzicie, jest malutki kiwok założony, malutka mormyszka. Pokaż, jaką masz mormyszkę. Taka srebrna malutka mormyszka. Na to zakładamy z trzy, dwie, cztery ochotki. Spuszczamy do dna i delikatnym ruchem prowokujemy.
Kasper chodzi i wierci nowe dziury, szuka okoni, bo ogólnie, szczerze powiedziawszy, to trzeba je tak jakby namierzyć, trzeba je znaleźć.
Kacper już zaczął łowić, zobaczcie, jak podbija delikatnie mormyszkę i to wszystko w wodzie tak fajnie faluje. No i zobaczymy, czy dzisiaj coś wyciągnie.
Pierwszy raz w życiu wczoraj miałem do czynienia z ochotką i ja nie wiedziałem, że to jest takie delikatne, że to ledwo się dotknie haczykiem i już się rozwala, wiecie? Nie spodziewałem się, no ale trudno. Założyłem jakieś trzy cztery ochotki i próbujemy coś złowić. Wypuszczamy naszą żyłkę po to, żeby mormyszka spadła do samego dna. O, o, zobaczcie. Jeszcze nie jesteśmy na dnie. Widzicie, tutaj jest bardzo głęboko. Dobra, jesteśmy już na dnie.
Zobaczcie, tutaj już leży na dnie, a tu jak wezmę, to w tym momencie już oderwaliśmy od dna. I po prostu sobie delikatnymi, delikatnymi co? Miałeś branie? Kacper miał branie właśnie.
I sobie od dna delikatnie myziamy i czekamy na branie.
No i jak możecie zobaczyć, zmiana miejscówki spowodowała rybkę.
Dobra, Kacper coś złapał, to i nadszedł czas na mnie, co? Kacper kolejnego wyciągnął, wywiercił i od razu miał po wpuszczeniu brania. Znalazł dobrą miejscówkę, gdzie one stoją. Przy samym brzegu stoją. Łowi dokładnie, metr od trzciny łowi, nie?
Dobra, mamy to. Mamy ja.
No i patrzcie się, mamy rybkę i to nie jest wcale okoń, tylko jest to płotka. <laughs> Zobaczcie, pierwsza rybka dzisiejszego dnia.
Taka oto płoteczka.
Ja zrobię sobie mały test, z racji, że tutaj złowiłem małą płotkę, a mam zanętę płociową, to jedną dziurę sobie podnęcę. Pójdę dalej próbować znaleźć okonie, ale wrócę tutaj za jakiś czas i zobaczymy, czy płotki wejdą w tą zanętę. Bardzo ciekawe. Ty, tylko coś to nie chce iść na dno. <laughs> Chyba jednak Kacper miał rację, trzeba zrobić kulę. Nie spodziewałem się.
Śniegiem się trochę weźmie i pójdzie, zobacz. O kurde.
Ajajaj, miałem branie i zmaściłem. Niestety. Dobra, je, teraz już nie zmaściłem. I jest okonek. Taka bestia malutka, bo malutka, ale zawsze cieszy. Kacper tam w oddali z kolejnym okoniem, ale nie będę leciał, bo no taki malutki. Cały czas polujemy na coś, żeby chociaż miało z dwadzieścia centymetrów, to wam wtedy zaprezentujemy. Rękawiczki na lód, kupcie sobie takie bez palca, albo żeby były takie odsuwane od palcy, bo strasznie uciążliwe jest to, że trzeba zakładać, zdejmować rękawiczki w momencie, kiedy jest branie i trzeba nałożyć ochotkę. Także takich nie polecam. Mamy okonka. Ach. Jeden wymiar. Straszne maluszki. Najładniejszy dzisiaj. Pięknie. Tak, i do mojej dziury. <laughs> O ty cwaniaku. I mamy rybkę, słuchajcie. Mamy, mamy coś. Co to jest? Okonek. I to taki wcale jakiś nie najmniejszy. Czekamy cały czas na dwudziestkę. Ten ma jakieś piętnaście centymetrów.
Bałałajka różni się tym od mojego zestawu, że jak widzicie, on tutaj nie ma kołowrotka, więc jak przytnie rybę, to musi sobie po prostu rękoma żyłkę zwijać i w ten sposób wyciągać rybę.
I mamy nowy gatunek dzisiaj. Nadszedł moment, kiedy trzeba sprawdzić dziurę, którą jako jedyną zanęciłem. Jak na razie widzicie, jest zawalona syfem, ale spokojnie, zanęta do dna jak najbardziej doleciała. Oczyścimy sobie ją. Jak myślicie, będzie coś? No, mi się wydaje, że jakaś płotka może wpaść. Popróbowałem, ale jednak zanęcona dziura nie przyniosła brania, więc lecimy dalej. O, od razu po wpuszczeniu, tylko do dna doleciało i mamy rybkę. Tada! Stwierdziliśmy, że idziemy na drugą stronę zbiornika, bo tutaj no nie możemy trafić nic fajniejszego, lepszego, więc no będziemy szli na tamtą stronę. Zobaczymy, może tam coś się będzie działo. Jesteśmy po drugiej stronie i zaczynamy wiercenie. No i jest maluszek złowiony z nowego miejsca.
Ale fajnie. I kolejny. W aucie zostawiłem termos z herbatą. Nadszedł czas, żeby się troszkę zagrzać, bo już siedzimy tutaj dobrą godzinę, jak nie półtora do dwóch. No i troszkę się zaczyna robić zimno, wiecie, siedzi się, mało się człowiek rusza, no to troszkę się tak powiem wam, że zmarzło mi. Podsumowując te dwie godziny, złowiliśmy około szesnastu osiemnastu okoni, takich widzieliście małych, i Kacper złowił z pięć jazgarzy, ja jedną płotkę. W ogóle zobaczcie, jaki fajny mam termos. Jak się dotknie, to pokazuje temperaturę. pięćdziesiąt pięć stopni. <laughs> Chyba będzie cieplutko. Uhu. Taki o, dostałem pod choinkę. I po tej części zbiornika nic się nie dzieje. Kacper nie złowił żadnej ryby, ja jakieś malutkie okonki. Spróbujemy jeszcze troszkę bardziej w stronę środka tego zbiornika. A na sam koniec zostawiamy najgłębsze miejsce na całym tym zbiorniku, około pięciu sześciu metrów, i zobaczymy, czy tam jakieś ryby będą się czaiły. No i dalej tutaj słabo się dzieje. Kacper co prawda miał jakieś brania, ale nic nie wyciągnął. Ja też jakieś branie miałem, nie wyciągnąłem. W tej części zbiornika słabo, słabo. Pójdziemy zaraz na najgłębszą wodę. Mamy nadzieję z Kacprem, że tam jest zimowisko ryb i może złowimy coś pięknego. Nawet taka płotka trzydziestka to już byłaby radość ogromna. Przeszliśmy na drugą stronę i zobaczcie, na głębokim jest od razu okoń. To zwiastuje ogromne ryby. Nie no, żartuję. Dobra, <laughs> zabieram się za łowienie. Spuszczamy. Trochę to potrwa, bo tutaj jest delikatnie głębiej. W najgłębszym miejscu jeszcze nie jesteśmy, ale i tak tutaj koło trzech metrów powinno być. Pamiętam, za łebka tutaj kiedyś było takie molo i ludzie stąd skakali na główkę. Kacper coś tam ciągnie ze słowami o, no ma okonia, zobaczcie. Takiego jak ja dzisiaj największego, taki piętnaście. Oj, znowu. Dobra. Mamy rybę. Jest, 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 jest coś. Coś mamy. Pięknie. No nie jest to potwór. A, to jest płotka. <laughs> Uuu. No, także zobaczcie. Nie najgorsza. <laughs> Fajnie. No i kolejną mam płotkę. Zobaczcie. Patrz, Kacyk. No. I jest płoteczka kolejna. No na tej głębszym one, wiecie, stoją, nie? Bo to głęboko tutaj. A mam ochotę spróbować jeszcze głębiej, bo tutaj dalej jest jeszcze głębiej. Zaraz zobaczymy. O, Kacper ma całkiem przyzwoitego konia.
Pokaż tego wariata. O, upaprał go. Ej. No taki już prawie, prawie można powiedzieć ładny. Kurde, zacząłem się rozkręcać. To Kacper wymyślił, że musimy wracać. Ech, niestety, musi odwieźć dziewczynę na pociąg i ja bym jeszcze godzinkę został.
I w tym momencie kończymy nasze dzisiejsze łowienie. Palce mi zmarzły, aż normalnie w pięściach sobie trzymam. Podsumowując dzisiejszy odcinek, złowiliśmy około osiemnastu okoni, takich dosyć małych. Ja złowiłem trzy płotki, Kacper jeszcze dołożył parę jazgarzy. Pierwsze lody już są przełamane. Pierwszy raz łowiliśmy, troszkę się nauczyłem łowić. I przede wszystkim na koniec filmu chciałbym powiedzieć jedno. To, że wy oglądacie ten film, to nie znaczy, że on był nagrywany w momencie, kiedy wy go oglądacie. Także jeżeli obejrzycie film, to nie idźcie na ten lód, bo ten lód może być już niebezpieczny. Pamiętajcie, bo wy sobie obejrzycie prawdopodobnie w jakąś niedzielę, a ten film mógł być nagrywany w poniedziałek, więc ślepo nie wierzcie i nie myślcie sobie, że Gradu był, mówił, że bezpieczny, to wchodźcie. Nie, przede wszystkim bezpieczeństwo to podstawa, dlatego jakaś lina, wiertło, mierzymy lód, patrzymy, czy jest chociaż te dziesięć centymetrów. No i co? Do kolejnych odcineczków. Sezon się dopiero zaczyna. Myślę, że jeszcze się na lodzie zobaczymy, a jak nie, to luty i pstrągi.
A na koniec chciałbym podziękować Hero Wars za sponsorowanie tego odcinka, gdyż dzięki nim zakupiłem sprzęt do podlodówki, a wam polecam sobie ściągnąć giereczkę i pograć w oczekiwaniu na ciepłe wędkarskie dni. Cześć!